W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do wioski Gawrych Ruda, położonej w województwie podlaskim, w powiecie suwalskim. Wieś leży w Wigierskim Parku Narodowym. Od wschodu, zachodu i południa graniczy z czterema jeziorami: Wigry, Staw, Okrągłe oraz Długie Wigierskie. Początkowo miejscowość nazywała się Ruda na Hrudzie, a obecną nazwę przyjęła od jednego z właścicieli, Gabriela Suchockiego, którego imię przekształcono w Gawrycha. Na mapie z XIX wieku widnieje napis Ruda Gawricha. Na kolejnych mapach w XIX wieku i na początku XX wieku z kolei znajduje się napis Gawrych Ruda lub rosyjski Gawrych Ruda. Przez wieś prowadzi rowerowy szlak imienia Antoniego Patli. W jej granicach ulokowane są kwatery agroturystyczne, prywatne pola namiotowe, kempingi oraz ośrodek wypoczynkowy. W wiosce znajduje się Green Velo Camp i rezydencja nad Wigrami. Green Velo Camp zajmuje obszar około 3 hektarów. Jest w 70% zadrzewiony, z własną plażą i łagodnym zejściem do wody. Obiekt jest ogrodzony, oświetlony. Na terenie obiektu znajdują się w pełni wyposażone łazienki z bieżącą wodą, ciepłą i zimną, toalety, prysznice, kuchnie gazowe, lodówki, prąd, miejsce na ognisko. Na terenie Green Velo Camp znajduje się 30 stanowisk na przyczepy kempingowe i kampery oraz namioty.
Na terenie ośrodka funkcjonuje również wypożyczalnia rowerów. W cenie wypoczynku można również wypożyczyć łódki. Na terenie obiektu znajduje się wypożyczalnia rowerów górskich i trekkingowych. Ponadto istnieje możliwość przechowania sprzętu turystycznego. Na terenie Green Velo Camp znajduje się stanowisko Camper System do opróżniania kaset i spuszczania wody szarej z kamperów. Rezydencja nad Wigrami Standard Comfort Rooms położona jest nad jeziorem Wigry Staw, odnoga Wigier. Rezydencja nad Wigrami położona jest po drugiej stronie ulicy. Usytuowana jest na skarpie z widokiem na jezioro, otoczony starodrzewem. Zaletą lokalizacji jest niewielka odległość w promieniu 500 metrów do sklepów, restauracji, szlaków turystyki rowerowej i pieszej, wypożyczalni sprzętu wodnego oraz strefy Wigierskiego Parku Narodowego. Obiekt składa się z komfortowej bazy noclegowej oraz wspaniałego miejsca do wypoczynku. W ofercie znajdują się pokoje dwu- i trzyosobowe typu standard oraz komfort. Każdy pokój jest z łazienką, telewizorem, dostępem do internetu. Większość pokojów posiada własne balkony bądź tarasy. I jak pisał Lew Tołstoj, prawdziwa siła człowieka tkwi nie w uniesieniach, lecz w niezruszonym spokoju. I to jest motto rezydencji nad Wigrami.
Wieś Gawrych Ruda rozwinęła się z rudni, która istniała w tym miejscu jeszcze przed 1668 rokiem. Została założona przez Konstancję z Wodyńskich Butlerową, dzierżawczynię dóbr wokół jeziora Wigry. Wieś nazywała się najpierw Ruda na Hrudzie, ale od imienia jednego z pracujących tu rudników, Gabriela Suchockiego, nazwano ją Rudą Gawrycha albo Gawrychami. Później przyjęła się nazwa obecna.
Rudnia składała się z pieca hutniczego, dymarki, kuźni, urządzeń wodnych z kołami młyńskimi poruszającymi miechy w dymarce i kuźni oraz mniejszymi zakładami pomocniczymi. Do wypalania żelaza z rudy darniowej używano węgla drzewnego, pozyskiwanego z puszczy, stąd też tak wielkie jej wykarczowanie. Wraz z warsztatami powstała osada rudnika, pomocników i ich rodzin. Rudnik zaliczał się do warstwy wysoko postawionej ludności, a specjalistyczną wiedzę przekazywał potomnym jako dziedzictwo. Nieraz rudnicy dzięki swej przedsiębiorczości osiągali pozycję średniozamożnej szlachty. Po Butlerowej rudnie przejęli kameduli wigierscy. To oni rozpoczęli produkcję żelaza na masową skalę. Z tego powodu krajobraz puszczański jeziora Wigry przekształcił się w rolniczy. Proces metalurgiczny wymagał niezwykle dużych ilości drewna. Z szacunków wynika, iż na 1 kg żelaza potrzebowano aż 20 metrów sześciennych drzewa. Lasy zostały dopiero przywrócone przez nasadzenia w XIX wieku. Złoża rudy darniowej są na Suwalszczyźnie płytko położone. Z tego powodu już od bardzo dawna produkowano tu żelazo. Ruda darniowa jest rudą o niewielkiej zawartości żelaza. Uzyskiwano ją w powierzchniowych odkrywkach. Wytapiano we wspomnianych wyżej piecach dymarkach. Piec taki to wydrążona w ziemi jama o wielkości do kilku metrów, wyłożona wewnątrz gliną. Wsypywano do niego warstwami rudę na przemian z węglem drzewnym. Dodatkowymi otworami tłoczono powietrze, a żelazo wraz z popiołem opadało na dno. Wypływało dodatkowymi otworami, tak zwanymi lisimi ogonami. Przy każdej takiej operacji otrzymywano od 4 do 5 kg żelaza.
Początkowo wieś istniała w pobliżu sztucznego spiętrzenia wody w naturalnym zbiorniku Stawie Płociczańskim. Siła spiętrzonej wody była potrzebna do wypłukiwania urobku i poruszania miechów w piecach wytopieniowych. Po zaprzestaniu eksploatacji złóż rudy i wytopu żelaza spiętrzenie wykorzystywano do pracy młyna. Istniał on do połowy lat 70. XX wieku. Obecnie jest w nim zaplecze wylęgarni ryb Polskiego Związku Wędkarskiego.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.